Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie o błędach, które robi prawie że każdy akwarysta. Ja jestem Plamookie Królestwo i zapraszam Was na film, a także zostawcie subskrypcję, będzie mi niezmiernie miło. Zaczynamy. Oglądajcie do końca bez przewijania, bo będę miał pod koniec filmu dla Was ciekawostkę, czy istnieje weterynarz, który leczy ryby, tak czy nie? Dowiecie się tego pod koniec odcinka, także lecimy. Pierwszym błędem akwarysty jest natychmiastowe usuwanie ślimaków, które mogą prowadzić do bardzo dużych strat, jeśli chodzi o rośliny, a także ikrę ryb oraz ślimaków, które są akurat dobre. Ślimaki te zazwyczaj mogą prowadzić do inwazji, dzięki której akwarium po prostu może być nawet zlikwidowane. Tutaj akurat widzicie plagę ślimaków, która akurat no niestety przeżyła. Jest ona dość mała, ale bardzo szybko składają one jaja i wkrótce może być pra- ich prawie dziesięć albo nawet dwadzieścia. Żeby wyjąć takiego ślimaka, można go po prostu brać na rękę, po prostu od razu z szyby rośliny wyjmować, a jak ktoś brzydzi się czegoś takiego, to może posłużyć się serwetką, ale jest to dość monotonne i także bardzo dużo czasu się na to traci, bo najpierw trzeba znaleźć serwetkę, potem złapać tego ślimaka, co jest trudne, bo one są takie, że mogą, jak mają oczywiście dużo śluzu, to one mogą, jak się je oczywiście za to ciało zabierze, to one po prostu uciekną. A na dnie akwarium, jak tutaj też widzicie, są ślimaki, to już ich wyjęcie serwetką to już będzie nieosiągalne praktycznie. Po prostu będzie szkoda roślin. Drugim błędem jest nieoczyszczanie roślin z glonów. Tak, to jest bardzo powszechny błąd. Niekiedy nawet u bardzo popularnych youtuberów, którzy akurat są na bieżąco ze swoimi akwariami, codziennie w nich tam robią, to mogą po prostu nie wyjmować reszty glonów. E, najtrudniejszymi do wyjęcia glonami są te, które są akurat na ścianach, a najbardziej są na tylnych ścianach, gdyż jak nie wyjmiecie filtra, to które są za filtrem i pomiędzy filtrem, to już ich nie da się zdjąć. Inaczej też wyrwać.
Albo będzie to stanowiło bardzo ogromny problem. Tutaj akurat widzicie glony nitkowate, które zadomowiły się już na szybie i na grocie. Glony akurat, mimo że też są to rośliny, mogą niszczyć nasze rośliny. Niekiedy, taka też ciekawostka, na ślimakach, które bardzo, ale to bardzo wolno chodzą, mogą też rosnąć glony, a raczej na ich muszlach. Ja już raz widziałem w mojej galerii takie paludarium miałem kiedyś, tak, to właśnie tam akurat ślimak na swojej muszli miał glony, ale w końcu zniósł tą muszlę, ale naprawdę ona była brzydka, mimo że jak nie miał właśnie tych glonów, to była ona taka piękna, ale teraz no to była taka brzydka, ale na szczęście wymienił muszlę i teraz wszystko dobrze chodzi. Ale niestety on zniknął gdzieś i teraz jest poszukiwanie ślimaka. Także takie ciekawostka. I kolejne też to jest, e, jak ryby mają choroby, na przykład tutaj ma, nie ma e, pół ogona, no to jest po prostu to, e, jak nie wyjmujecie, jak nie będziecie badać objawów tej choroby, no to po prostu nie jesteście akwarystami, bo ryby dzięki temu to one mogą umrzeć, a także mogą mieć bardzo wysoki uszczerbek na zdrowiu, a tylko nie wiadomo, czy jakiś weterynarz jest, który leczy ryby. E, tak jest też na przykład w przypadku zespołu chorobotwórczego Bloat, który dotyka barwniaki oraz malawijskie i tanganickie pielęgnice, które są pyszczakami. Jest on bardzo trudny do odnalezienia, a także bardzo śmiertelny dla pielęgnic, w których na przykład całe akwarium jest tylko jednogatunkowe, gdzie są takie pielęgnice, a żeby temu zapobiec, to trzeba oczywiście ograniczyć podawane mięso do takiego akwarium. Także akurat przyszedł już czas, tak, na ciekawostkę. Czy jest weterynarz, który leczy ryby? Powiem wam, że jest w Warszawie. Ten, kto akurat jest w Warszawie, to już chyba o tym wie, że jest taki weterynarz, który leczy ryby. Jak też macie jakąś ciekawostkę dla mnie, no to napiszcie w komentarzu. Ja jestem Plebowkie Królestwo, cześć.